No hej kochani, bo mi się tutaj wszyscy dopytują na temat rytuałów. Co się robi, jak się nie robi. Dlaczego ja podczas robienia moich rytuałów każę wizualizować sobie sytuację i odkładam te rytuały troszeczkę. Są przypadki, że robię od razu, a są przypadki, że robię tam dzień później, 2 dni później, 3 dni później. Ma to na celu wyciszenie klienta, żeby klient był spokojny, żeby klient zaczął pokładać nadzieję w to, że czeka go lepsza przyszłość i otwierał już sobie pole kwantowe na to, że ta przyszłość nowa się pojawi. I teraz tak, <clears throat> dlaczego nie pali się samemu świec intencyjnych w domu? Dlaczego nie robi się samemu rytuałów? Dlaczego nie robi się rytuałów na złamanie karku? Ponieważ Matrix jest naszym lustrem. Jakąkolwiek energię wyślecie w eter, zrozpaczoną, zdesperowaną, niepewną, na siłę, to samo na siłę zostanie Wam odbite. Nie robi się rytuałów samemu, tak samo jak nie zlecam nigdy robienie rytuałów. Mam piąty bieg włączony? Mam. Nie robi się rytuałów, przepraszam, że tak powiem, no byle jakich rytuałów, u byle kogo, że tak powiem, nie wiem, jakaś kuźwa, nie wiem, kobieta biorąca 700 zł za rytuał i obiecująca złote góry, która tak naprawdę nie wiadomo jak pracuje i z czym. Pamiętajcie, że dobry rytualista, znaczy rytualista, to znowu źle mówię, fizyk kwantowy. Fizyk kwantowy. Tylko fizyk kwantowy jest w stanie Wam zrobić rytuał taki, jaki chcecie. Ale do tego musi być przygotowane Wasze pole. A przygotowanie Waszego pola odbywa się na tym, że Wy musicie być wyciszeni. Musicie być w zaufaniu. Musicie pokładać nadzieję. Im więcej mi dobrej energii wyślecie zaufania, że to się uda, to się, znaczy to i tak się uda, bo fizyka kwantowa zawsze daje efekty. Tylko to od Was zależy, w jakim stanie Wy jesteście, gdy ten rytuał zaczyna być przeprowadzany, tak? Ja dbam o to, żebyście byli spokojni i wyciszeni, żebyście byli w zaufaniu, żebyście wiedzieli, że to, co robimy, jest dobre, czysto intencyjne I nie zmusza nikogo na siłę do tego, żebyście tworzyli z nim, nie wiem, jakąś relację, którą coś tam. Nie zmusi się nikogo do miłości. Nie zmusicie nikogo do miłości. Jeżeli zmusicie kogoś do miłości, to to i tak wróci wam ego, wróci, nie dosyć, że dostaniecie lincz od wszechświata za to, że zmuszacie kogoś na siłę. Po drugie, zawsze takie rytuały kończą się porażką, bo przychodzi wtedy ego i odbicie Matrixa na zasadzie tego, że ta desperacja, którą wysłaliście, przepraszam, podczas robienia rytuału, ta desperacja wraca do was dziesięciokrotnie. A jak już ktoś robi spętania czy cokolwiek, no to już jest hardcore. To już jest totalny hardcore. I tu już nawet się nie wypowiem, jak to wygląda, jeżeli chodzi o zwrot karmy. Zawsze pole kwantowe musi być ostudzone, czyli musi być stricte wykierowana energia z pola serca, z miłości, z chęci, nie z musu. Wy nie jesteście jednostkami, nie żyjecie jak drzewo i huba, pasożyt żywiciel. Nie. Wy jesteście jednostkami pojedynczymi. I to wy z mocy siebie chcecie i raczycie obdarować kogoś miłością, a nie na siłę. Chcielibyście być w jakiejś toksycznej relacji na siłę? Żeby was, nie wiem, ja byłam w takich relacjach, zwłaszcza w tej ostatniej, że do dzisiejszego dnia nie da się z moim tam ekspartnerem, nie da się, że tak powiem, ugrać z nim żadnej pozytywnej energii, ponieważ on zawsze mnie zaniża. Ja jestem zła też na siebie, że daję mu się wplątywać w tego typu pułapkę, ale po prostu z nim inaczej nie idzie i też jestem na zasadzie takiej osoby, która robi sobie regularne odcięcia swojej energii od jego energii, żeby się te pola nie stykały i żeby nie było wpływu na siebie żadnego pod kątem energii. I to mi czasami ratuje życie, bo normalnie gdybym tego nie oczyszczała, to jest tak toksyczny człowiek, że po prostu on akurat był osobą, która chciała mieć mnie na siłę. Mnie chciał mieć na siłę. Ale ja po prostu, ja bardzo wyczułam i wiecie, to nie jest też osoba, która z czystej woli chciałaby stworzyć związek, tylko chciałaby stworzyć związek tylko i wyłącznie z perspektywy tego, żeby mieć ustawiony życiorys. Nie? Nie ma tam w ogóle ani cząsteczki czystej energii, Dlatego odcinam tego typu rzeczy, bo wiem, jak to jest toksyczne, to jest niszczące. Nie? Dlatego tutaj zawsze wasze pole musi być spokojne, musi być ostudzone, musi być spokojne, wyklarowane, wyciszone. Na zasadzie, wierzcie mi, takie rytuały działają. Bo to jest szczere, autentyczne, prawdziwe. Bo jest to zrobione z miłości. Bo wy macie miłość do siebie i po prostu chcecie się tą miłością podzielić z kimś innym, a nie, że jesteście zdesperowani z braku, bo ktoś wam powiedział, o Jezus, ty bez tej osoby nie istniejesz. No bzdura totalna. Nie. Wy najpierw musicie być w pełni, żebyśmy my mogli wykreować energię z was do tej drugiej osoby, nie na siłę, z czystej ochoty, bo ja mam pełnię w sobie i kocham siebie, akceptuję siebie i dlatego chcę się tą miłością podzielić z moją drugą osobą. Tak samo jak ja na przykład teraz dochodzę do wniosku, że nie chcę przy sobie mieć na przykład żadnych tam osób trzecich, jak tam jakiś tam, wiecie, no nie, skupiam się tylko i wyłącznie na jedności z moim tam partnerem, tam bliźniaczego płomienia i tak dalej, bo wiem, że ta nasza jedna wibracja, bo to jest cudowne, że mam przy sobie wreszcie moją kochaną osobę, która jest moim odbiciem, moim szczęściem, moją wibracją, moją cząsteczką, prawdziwą, autentyczną, bo to jest prawdziwy bliźniaczy płomień. I po prostu wszyscy inni idą jakby w odstawkę, nie? Dlatego tutaj wychodzę z pomocą dla ludzi i tak dalej, to wiadomo, jest normalne, ale nie staram się właśnie nie wpuszczać osób trzecich do naszego łącza. Staram się cieszyć tą jednością właśnie z moim tam bliźniaczym płomieniem, ale też z szacunku do siebie. Ja się bardzo pilnuję, żeby to nie wyszło na zasadzie jakiegoś tam chorego schematu, obciążającego schematu czy czegoś. Po prostu na zasadzie miłości do siebie, autentyczności wobec siebie i po prostu z czystej chęci i miłości do mojego bliźniaczego płomienia. Tak to się musi odbywać, jeżeli są robione rytuały i one mają działać i one działają, bo są robione z autentyczności, są robione z pełni. Jeżeli robicie rytuały z desperacji i jeszcze co gorsza, są to rytuały na siłę z desperacji, to to nigdy nie zadziała, a wręcz odwrotnie, będzie zawsze toksyczne. Więc miejcie to na uwadze i weźcie to pod uwagę. Pozdrawiam.